Jest, witajcie w rozważaniach na dzień dobry.
Is the
Jestem dzisiaj z Dominikiem, naszym dziekanem, i właśnie idziemy sobie na spacer po jego okolicy. On tutaj mieszka i Dominik nam pokaże swój dom. You will show us our home, right?
Yes.
Could you introduce us to this neighborhood?
So um, this is uh, Geita.
Jesteśmy w Gejcie.
Is uh, the outskirts of Geita. Geita town is uh, up there. So,
Centrum jest tam przed nami, kawałek.
so we are out of the shopping center. This is where the people have constructed their houses and where they live.
I tutaj mamy blisko targ i koło tego targu, ale tutaj sobie ludzie mieszkają i widzicie, też dzwonią z różnymi y, rowerami. Okay, and you live very close, right?
Yes, I live uh, very close, uh, some uh, five minutes from here or so.
Mm-hmm. And we will be able to go maybe to your place.
Uh,
Is it okay?
yes, it's okay.
To odwiedzimy zaraz Dominika w takim razie.
So uh, some people here do uh, some farming. As you can see, we have uh,
Mamy takich, zobaczcie, ogrody, czyli ludzie sobie hodują różne rzeczy.
some maize.
What, what is here? Nanasi? No.
I don't know, this is maize.
Aha, maize? Okej, to zaraz ktoś mi powie, co to jest maize, bo zapomniałem.
Uh-huh.
Okej.
Mm-hmm.
What else you have here?
We have sugarcane there.
Sugar cane, czyli trzcinę cukrową.
We have banana.
Banany oczywiście. And what is here?
Uh, this is again maize.
Tu mamy maize. Znowu to chyba jest... Właśnie, co to jest? Zaraz, zapomniałem, wybaczcie.
So they will basically roast the maize when it is uh, raw.
Mhm.
And when they dry the maize, they go to uh, make uh, flour from the dry maize.
Aha, czyli z tego robi się mąka. No dobra. Wy wiecie lepiej niż ja, co to jest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
So in, in the main uh, town, we have tarmac roads, but here we have uh, uh, weather roads maintained by the government of Tanzania.
Tu mamy takie drogi, jakie widzicie. Dosyć są utrzymywane przez yy, rząd tanzański. Akurat jest pora deszczowa, także gdzieniegdzie, zobaczcie, o, mamy trochę resztek deszczu, który dzisiaj spadł.
So, uh, so basically, we don't have uh, pub- public vehicles here.
Tutaj w zasadzie aut nie ma.
We uh, the, we have uh, what we call uh, ndalandala here. I don't know how to call it.
Ndalandala to są rowery do wynajęcia i boda boda, of course.
<laughs> And boda boda,
Boda boda to są motory do wynajęcia.
uh, um, then and bajaji.
And sometimes badiadzi.
So we have uh, actually,
A badiadzi to są takie trójkołowe elektryczne.
yes, actually we have uh, the tuk-tuk is the the car with the three wheels,
Mhm. Aha, mamy tuktuki też.
and then we have uh, the boda boda is the motorcycle,
Motorcyklowe taksówki.
and then the dala dala is the bicycle.
I najprostsza taksówka to jest Dala Dala.
And uh, we we have one here, <laughs>
O, i można sobie wynająć, pan nas tam zawiezie, wsiądziemy sobie.
and uh, we have another one here.
Mhm. Tu też mamy, proszę bardzo.
Mm-hmm.
Dala Dala.
Dala dala the bicycle.
Mhm.
Mm-hmm.
Good morning.
So,
Very good. How are you?
so,
Trochę tutaj niektórzy ćwiczą angielski, widząc mnie.
so these are our shopping center where we buy uh,
Tutaj są właśnie miejsce, najbliższy sklepik.
tea, bread, sugar. We have another shop here.
Tu jest kolejny sklepik.
Marhaba jambo. And these are my friends.
A tu są znajomi moi. Dodam, że tutaj Dominika wszyscy znają, wszyscy go pozdrawiają, znają go, bo jest pastorem.
So basically, we will do our shopping in those uh, two shops that we have shown you there.
Mhm. Czyli większość zakupów właśnie robi się tam.
And all these, uh, all these are our neighbors.
A to wszystko nas są nasi sąsiedzi.
Uh, mwambie shikamoo. Uh-huh. So again, these are our neighbors on this other side.
Tutaj mamy naszych sąsiadów.
Um, we will not follow the main road. We will have a shortcut here.
Zrobimy sobie tutaj skrócik, nie będziemy szli główną drogą.
So we, if there is a lot of water, we will use another one up here. Maybe this one, this one is not good
Ale chyba zrobimy skrócik kolejnym, kolejną ścieżką, bo tu mamy trochę za dużo wody.
because of water. So we will use this one.
Mhm.
Actually, when we have a car, we might need to go up there.
Mhm. Mhm.
But now we can have a shortcut here.
Idziemy sobie skrócikiem.
Uh, we still have some water, but it's passable.
Trochę mamy wody, ale sobie poradzimy.
Uh, so these are our closest neighbors.
To są nasi najbliżsi sąsiedzi.
Uh, in fact, we have maybe one minute to our place.
Minutkę od naszego miejsca.
So, uh, these kids play with our daughter every, every day.
Tu się bawią z naszą córką właśnie koledzy z podwórka.
So this is our closest neighbor here.
Tutaj mamy kolejnego bardzo bliskiego sąsiada.
So if we would have gone with the road, we could have come to this place.
Aha. A to jest taka główna droga do naszego domu.
So this is the road that is coming to our place. This is where we stay here.
Mhm. Tutaj mieszkamy.
We don't have a permanent gate for now.
Mhm.
Um, so we have a temporary gate here.
Taka chwilowa droga, jeszcze nie do, niedokończona.
Most, most welcome. So this is our place.
To jest nasze miejsce, nasz dom.
You most welcome.
Zaproszeni się czujcie.
We have our neighbors here.
So you have like two families living here or?
We have three, four families.
Cztery rodza- rodziny tu mieszkają.
We, we have one family here.
Jedna tutaj. Mhm.
Uh, we have our, our house here.
To jest nasze tutaj.
We have our, our landlord here.
Tutaj jest właściciel.
And we have our caretaker here.
I tutaj mamy kogoś, kto się troszczy, taki dozorca.
Uh, basically here, water, they drill water.
Aha.
And uh,
Jest, so this is your own well?
this is our own well. Actually, everybody who stays here is free to fetch water from here.
Mamy własną studnię. Można sobie używać. Is it far?
Uh-huh, no, not really.
Not really. No nie jest tak bardzo daleko.
If I if I can disturb it.
Dobra. Aha.
Uh-huh.
Mhm. Is it, is it good water?
So, so this water we use for washing and for clothes,
Czy to jest do prania?
not uh, not for uh, not for cooking.
Nie do, nie do gotowania.
So this this is how we do it.
Tak, taki system mamy.
Ah, you now we have water, and then you can uh, put it in your bucket or wherever, and then uh, and then you use it, and then we close it because of safety.
Mhm. Mhm. No i oczywiście zamykamy ze względu na bezpieczeństwo.
So this we don't we don't use this uh, for drinking.
Okej. So before, Dominic, we will go to your home, I will finish this part.
Yes. Yes.
Uh, could I pray for this uh, neighborhood?
Yes, sir.
Pomodlę się teraz za, tą, za to sąsiedztwo. Panie Boże, dziękujemy Ci za tych ludzi, którzy tu mieszkają. Dziękuję za Dominika i jego rodzinę. E, Bądź e, z nimi, daj mu być dobrym świadectwem, e, też z jego życiem, jego ciepłem wewnętrznym i słowem e, głosić Twoją chwałę. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia. Asante sana, Dominik, for taking us here.
Thank you. Thank you very much, and most welcome.